By the middle of the twenty-first century, having bled Earth dry, mankind was on the verge of collapse. Then a startling discovery was made. Beneath the sands of the earliest known human civilization, traces of another, even more ancient, but technologically advanced civilization are uncovered. The profound scientific implications of this discovery would lead humankind to the far reaches of the universe. Everything seemed perfect. But perfect never lasts. Without warning, the Earth was attacked by a chaotic horde of marauding aliens. Within three years, humankind was staring into the face of its own annihilation. In desperation, the world leaders turned to their last chance, an ancient artifact called the Time Lock. They believed this relic from a long-forgotten race was a portal to a point in ancient history and their only chance for survival. If only they knew how to turn it on.
Cześć, jestem CyDi, to jest nowa seria na kanale, będzie to Serious Sam trzy. Tak, ostatnio przeszliśmy sobie Serious Sama pierwsze starcie, drugie starcie, no to teraz przyszła kolej na trójkę, która jest prequelem właśnie Serious Sama jedynki, czyli pierwszego i drugiego starcia. I wydarzenia, które tu zobaczycie, dzieją się przed tym, gdy sam właśnie tutaj znajdujemy ten zegar czasu, czy tam jakiś time lock, jakoś to tak się nazywało, dzięki któremu właśnie w Serious Samie jedynce podróżujemy w czasie. No i to właśnie będzie w nowożytnych czasach, że tak powiem, Mental atakuje Ziemię. Zaczynamy sobie nową grę. Gram oczywiście na maksymalnych ustawieniach graficznych, na Ultra, Full H D. Ale niestety gra ma tragiczną optymalizację i nic na to nie poradzę. Ale tak, zacznijmy sobie nową grę, Lato w Kairze, będzie to let's play na ślepo. Poza tym, że pierwszy level znam, to całej gry nie. Po prostu tylko pierwszy level znam, więc weźmy sobie poziom niski, żeby... Żeby tradycji stało się zadość. Lato w Kairze, Summer in Cairo, czy coś takiego, jakoś tak się nazywał ten level po angielsku.
Approaching hot zone perimeter, switch to surface scanning.
Surface scanning on. Activity nominal.
What? No hospitality today?
We have contact, two o'clock, closing in.
Sit tight, we got company.
Jesus Christ! I can't believe I'm out in the shit on my birthday. I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now. Man, I hope you got me a good present, Stone.
All right, Alpha, listen up. Bravo team was protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but H Q lost contact around oh nine hundred hours.
Mental wants to fry the earth, and we're protecting a museum?
This guy thinks he can figure out how to power up the time lock.
Bullshit. Research don't kill aliens. Big guns do.
Whatever. Time machine or no, Bravo's out there alone. We get in there, we recon Bravo, we go home. If everything goes tits up, the professor is our top priority. Are we clear?
Clear as nar shit.
Rodriguez?
We've got incoming. Take evasive action. Breaking right, hold on. I got it, I got it.
No i tak, samolot, a raczej helikopter ma problemy. Ktoś go rozwalił, strzelił. I jesteśmy w grze. Tak, oczywiście sterujemy naszym samym Stone'em, zwanym poważnym Samem. I cóż, w tej grze fabuła jest najbardziej chyba rozwinięta z wszystkich Samów.
Let's hope they can read a map.
I niestety nasi przyjaciele mają problem pewien. No ale okej. Jak widzicie, grafika jest naprawdę śliczna w tej grze. Naprawdę mnie po prostu zachwyca ta grafika, nie wiem, to jest po prostu śliczne, jak dla mnie. Aczkolwiek z, optyma- z optymalizacją jest problem i nie chodzi tutaj o płynność jakąś, tylko te wszystkie animacje i tak dalej, tekstury, wszystko jest śliczne i, i nie ma z tym problemu, aczkolwiek problemem jest płynność kamery, która po prostu, nie wiem czy wy to na, na YouTubie widzicie, ale po prostu skacze. Ale chodźmy, tu będzie pierwszy przeciwnik. Pierwszy level znam praktycznie na pamięć, bo go przechodziłem wiele razy i to był gnar, któremu wyzwali...
Shit! You ought to be more careful. You'll put an eye out.
wyrwaliśmy oko. Zapiszmy sobie grę i tutaj mamy secreta pewnego. I chodzi o to, żeby wyrzucić to. A, za słabo. Wczytajmy. Sorry za cięcie, ale wyłączyło mi się nagrywanie. Jak widzicie, tam coś leży. I w to musimy rzucić tym okiem, co niestety nie jest proste. Okej, udało mi się. I przyleciała do nas broń. Oraz przeciwnik, którego zabijemy tą właśnie bronią. Tak, to był właśnie taki secret pewien. Całkiem fajny. I mamy shotguna.
I tu będzie kolejny secret, który będziemy musieli zdobyć. Okej. I mamy młotek. Sekretny parkour odnaleziony. Jest jeszcze tutaj mnóstwo sekretów, które w sumie znam po części, ale... Ale nie będę ich zdobywał, bo w sumie mi się za bardzo nie chce. Chodź tu, chodź tu, chodź tu i zgiń. Okej, ładnie. Jak widzicie, to nie chodzi źle, to naprawdę nie chodzi źle. I tutaj będzie ziomek pewien, więc...
What are you looking at?
Ja, na co się gapisz, ziomuś? Nie wiem w sumie, kto to jest, jeszcze chyba z nim nie walczyłem. I tutaj będą przeciwnicy znowu. A raczej jeden gnar. I to naprawdę chodzi bardzo płynnie, mi tu trzyma bardzo dużo klatek. Nie wiem ile, bo mi action nie pokazuje tej liczby klatek tak jak trzeba, pokazuje tylko, w ilu się nagrywa. Aczkolwiek ja odczuwam, że nie ma żadnych spadków, tylko ta kamera tak skacze i to czasami irytuje, że to nie jest takie płynne. Ale to nie jest pierwszy raz, gdzie się z tym spotykam, więc spoko. I gdzie teraz mam iść? Chyba tutaj, tak? O, gnar kolejny. Giń. I kolejny. Giń. I kolejny. Giń. O, nie trafiłem. Zgiń. Okej, jeszcze ktoś? Chyba nie. I teraz mamy chyba iść tutaj. O, beczka. Ups. Do ciebie z shotguna. Pięknie. Coś jeszcze? Chyba nie. Save'ik. Okej, słyszę kolejnego. Zgiń. Z tyłu? Nie, dobra, teraz nie będę marnował shotguna, bo nie ma go zbyt dużo.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
It's Jones. Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
Oh, shit.
No to coś im wybuchło. Jeśli oglądaliście albo znacie ogólnie Serious Sama, no to wiedzieli, to wiecie, że to był bardzo charakterystyczny przeciwnik dla Serious Sama, czyli kamikadze, bezgłowy kamikadze. Chociaż w tej części chyba ma on taką jakby pseudogłowę. I gdzie mam teraz iść? Oto jest pytanie, na które odpowiedzi nie znamy. Chyba tutaj, tak? Chyba tak, był autosave, więc... Więc mamy nowego przeciwnika, czyli bezgłowego kogoś. Zaraz zobaczymy, co nam powie Netriska o nim.
Smash it.
Okej. I tutaj mamy właśnie Netriskę. Gnary to wszystko żerne ssaki z Syriusza. Nie są inteligentne ani zorganizowane, ale Mental wyszkolił je, żeby atakowały wrogie siły. Słabym punktem gnarów jest ich pojedyncze duże oko. Zniszczenie tego organu sprawia, że gnar jest bezbronny. Ich jedyną bronią są silne ręce, zakończone szponami. Najlepszą obroną przed gnarami jest trzymanie ich na dystans.
Gnary pożerają wszys- wszelką materię organiczną, na jaką natrafią, w tym śmieci i gnijące zwłoki. I dlatego tak śmierdzą. To wszystko o gnarach? Okej. Bezgłowy rakietowiec. Ścięty syriański żołnierz, wskrzeszony przy użyciu cybertechnologii, zo- zombifikuje coś tam mentala. Jednostką sterującą życie J S Z jest elektroniczne urządzenie zastępujące górną centralną układową... Coś tam, to, jej, to nim steruje tak jakby. Rakietowcy używają tanich, słabych, ręcznych miotaczy magicznych pocisków. Nie są one skuteczne, ale coś tam, coś tam. Okej, coś jeszcze? Nie, to wszystko. I tutaj mamy bronię. Strzelba kaliber dwanaście. Piękna. Jednolufowa strzelba kalibru dwunastego. Element standardowego wyposażenia wojskowego. No i nic ważnego. No i młotek. Co nam powiesz o młotku? Zwykły młot może być użyty jako narzędzie albo jakaś cicha broń. Albo jako cicha broń. Trzyma... Trzymać za ten koniec. No spoko. Chyba nie mieli co o tym powiedzieć. Głowy rozbijać tym końcem. Uwaga na palce. No spoko. No to to było wszystko i lecimy dalej. I tu chyba będzie kolejna scenka, więc oglądajcie. Pojawia się statek i... I niszczy budynek. I to wygląda naprawdę epicko. No i odleciał. I ten budynek się rozpada. I to wszystko jest generowane na silniku gry. Może to nie jest animacja proceduralna, jak to się mówi, czyli... Czyli, że jest to po prostu tak wygenerowane i to rozpada się zawsze w jeden sposób. Nie wiem, jak to określić, nie jestem profesjonalistą w tych sprawach, ale... Ale mam nadzieję, że rozumiecie, co mam na myśli. I gdzieś tutaj powinna być broń, którą zapewne zgubiłem. Zgiń. Ty też zgiń, może tego walką wręcz, walką wręcz. Ładnie, wyrwaliśmy mu serce. Zgiń. O, nie trafiłem. Zgińcie. Dwóch naraz? O, fajnie. Ktoś jeszcze tu jest? Na pewno ktoś jest, bo słyszałem kogoś. Okej, chodź gnarze. Zgiń. Pięknie. I pamiętam, że gdzieś tu była broń, pistolecik ładny, ale... Ale gdzie on był, to... Naprawdę na śmierć zapomniałem, więc... Ha, na pewno gdzieś tutaj był, bo pamiętam, że już... Chyba z tymi przeciwnikami walczyło się na odległość. Ale może mi się coś pomyliło. Dawno w to grałem.
Dawno w to grałem. I tutaj ziomuś, ziomuś, ziomuś. Wręcz. No, fajne serducho. To się chyba nazywa trofeum, czy, czy jakoś tak w tej grze. Jest tu coś ciekawego? Nie. Nope. Okej, ziomuś. Ze sprintu, ze sprintu i giń. Pięknie. Weźmy sobie tutaj apteczki. I to mi się podoba w tej grze, że te apteczki, pancerze i tak dalej są porozkładane jak normalne rzeczy. I nie wygląda to tak, że jakiś lewi- lewitujący pancerz sobie lata i go podnosimy. Tu jest tak bardziej, nie wiem, lepiej zrobione. Po prostu twórcy mieli ciekawy pomysł i tutaj mamy broń, czyli pistolet.
Mister Smith, Mister Wesson, glad you could make it.
Aha, czyli że to są nasi przyjaciele. Okej. Najwyraźniej coś im nie poszło i odcinki z Sama będą dość długie. I słyszę kamikadze. Giń, giń, okej. Ty też zgiń. To jeszcze, kto jeszcze? Kamikadze chyba każdy zna. <clears throat> Bo to chyba najbardziej charakterystyczna postać w tej grze. A raczej przeciwnik. Bo postać najbardziej charakterystyczna to wiadomo, że Sam. Sam, Sam. A ciebie walką wręcz. Kopnąłem go, fajny. Giń. No i gdzie teraz? Chyba tutaj, tak, kolejni przeciwnicy, zgiń. <laughs> Nie trafiłem. Okej, słyszę kolejnych kamikadze. Stąd biegną. I w sumie na, I w sumie na razie nie odczuwam tego braku płynności, więc jest naprawdę fajnie. Znaczy jest to minimalnie tak odczuwalne, ale naprawdę minimalnie, giń. No, czemu go odkopałem, a nie zabiłem? I teraz chyba tutaj mamy iść, zgiń. Pancerz? Właśnie o tym mówię, te pancerze są fajnie porozkładane i biegnie... Biegną kamikadze, których tutaj, uwierzcie mi, będzie sporo. Zgiń. Okej. Zgiń. Słyszę kamikadze, który jest dość blisko. Okej. I ogólnie w tym samie jest dużo takich unowocześnień, bo jak wiecie, stary Sam był takim klasycznym. Wi- wiadomo, kiedyś nie było jeszcze tych rzeczy, tak? Kiedyś nie były popularne rzeczy takie jak przeładowania broni albo chowanie się za osłonami i tak dalej. Wiadomo, gry ciągle ewoluują, nowe rzeczy dochodzą, ale właśnie sam ten trójka Serious Sam trzy to takie połączenie klasyki z czymś, z nowymi rozwiązaniami i twórcy zrobili to moim zdaniem idealnie. To znaczy ocenię to, jak przejdę całą grę. I tutaj będzie fajna scenka, będzie bieg jeden.
Put a sock in it.
Tak, sam mówi, a knebluj się i potem... O, o. Okazuje się, że nie był jeden przeciwnik, a troszkę więcej. I zaczyna się muzyka walki. I fajne jest w Serious Samach, że zawsze jak jest taka muzyka akcji, zaczyna się od takiego krzyku war, czy coś tam. No wojna, tak? Wiecie. O co chodzi? Gincie, gin... Co mnie tu? Ściana, ściana, ściana! Wow. Wow, niedobrze, niedobrze, gin. Okej. Zapiszę sobie grę, ale jeszcze to nie koniec, jeszcze to nie koniec. Okej, to jest dobre miejsce takie, żeby ich wymanewrowywać. I może opowiem trochę w czasie serii o tych unowocześnieniach, o których wcześniej wspomniałem przed chwilą. Jednym z nich jest przeładowywanie broni, czego nie było w starych Samach i myślę, że to jest dobre, bo sprawuje się to całkiem fajnie. I te transakcje wiązane tych kamikadze są fajne, także kilku naraz wybucha, tak jeden, drugiego, drugi, trzeciego i tak dalej. To jest fajne. Zapiszmy sobie grę i to już chyba wszystko, możemy lecieć do muzeum. Jeszcze zobaczę, ile się nagrywa, piętnaście minut, więc zaraz skończymy. Może zdążę cały level przejść, o powiedzmy, że przejdę cały ten level. No i to właśnie przeładowywa-, przeładowywanie broni jest całkiem dobrym, myślę, dobrą rzeczą. Bo tak w nieskończoność strzelać może to było fajne w starych Samach, ale nie wiem. Nie uważam tego za coś złego, że tak zrobili.
Quinn, I've got a visual on the chopper.
What's Alpha's status? I lost contact.
In pieces.
God damn it! Any survivors?
Negative. And it's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein.
Copy that. Watch your six, that place is probably full of aliens.
It's about to be full of dead aliens.
No i tak, musimy znaleźć profeson-, profesora Steina, czy jakoś tak się zwał. A nasi przyjaciele nie żyją. Praktycznie wszyscy, a może teraz ich ładnie oszukam i przysprintujemy, mając na nich wywalone. Tak, biegną kamikadze, biegną gnary. Biegną gnary i... Ej, gdzie, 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 gdzie? Tutaj mam iść. Chyba. Ej, gdzie mam iść? Gdzie mam iść? What the hell? Okej, nie wiem, czy to przed chwilą było zamknięte? Chyba tak. I, i wyjście z tego miejsca jest z tamtej strony. Dostań się do Kairskiego Muzeum i odnajdź profesora Steina. Dobrze pamiętałem. No i tu właśnie jest już wejście do tego muzeum, więc... Coś bumło. No i wchodzimy.
Time to do a little research.
Czas na research, czas na badania. Lato w Kairze, wynik dwadzieścia trzy tysiące, nie wiem czy to dobrze czy źle, dwa sekrety na siedemnaście, ale... Ale były to ważne sekrety, bo dały nam nowe bronie. No i tak, nie będę na, na pewno tej gry przechodził teraz na sto procent, bo jak mówiłem, gram na ślepo, będę grał tak jakbym grał dla siebie, może trochę inaczej, bo wiadomo, nagrywanie to nagrywanie, ale... Ale na pewno nie będę przechodził na sto procent, nie będę jakoś się skupiał na sekretach, tylko...
Będę to robił kiedyś, jak będę przechodził grę kolejny raz, bo nie wiem, pierwsze samy przechodziłem po kilkanaście razy i za każdym się dobrze bawiłem. Mam nadzieję, że z tym będzie tak samo, więc dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Jeśli ten odcinek wam się podobał i... no i się podobał, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, no to łapkę w dół. I możecie napisać czemu, żebym wiedział i mógł to poprawić, więc dzięki, cześć.